Karakal, czyli francuski helikopter wielozadaniowy. To on decyzją poprzedniego rządu wykluczył z gry międzynarodową konkurencję, która dużo wcześniej otworzyła zakłady w Polsce produkujące śmigłowce. Chodzi o P Z L Świdnik i P Z L Mielec. Po wielu protestach i wątpliwościach dotyczących przebiegu tego przetargu nowy minister obrony narodowej wydał takie oświadczenie.
Jeżeli chodzi o kontrakt na Caracale, to jego ostateczne rozstrzygnięcie będzie związane z decyzją Ministerstwa Gospodarki podjętą po pełnych negocjacjach programu offsetowego.
Dla ludzi z branży zbrojeniowej to wyraźny sygnał, że chodzi o zdecydowaną polonizację przetargu. Czyli główny warunek jest taki: w Polsce jak najwięcej produkujemy i jak najwięcej wydajemy. A chodzi o bardzo duże pieniądze polskich podatników, nawet trzynaście miliardów złotych.
W związku z tym należy oczekiwać, że obaj producenci, i Mielec, i, i Świdnik, będą mieli tutaj troszkę większe szanse niż poprzednio. Przypomnę, że poprzedni przetarg został rozegra-, rozstrzygnięty w zasadzie na poziomie formalnym, czyli nie odnoszono, on nie odnosił się do parametrów technicznych śmigłowców, tylko do pewnych formalnych aspektów złożonych, złożonych ofert.
Poseł Wojciech Buczak, pracujący w Sejmowej Komisji Obrony Narodowej, zapewnia, że nie ma założenia z góry, że jednego oferenta trzeba odrzucić, drugiego przyjąć, ale widzi wyraźną przewagę P Z L Świdnik i P Z L Mielec nad francuskim Airbusem.
Generalnie jest cały proces wyboru śmigłowca, czy też oferenta, który ma produkować śmigłowiec dla polskiej armii. To jest wszystko teraz do przejrzenia, do sprawdzenia i zależnie od tego, co wyjdzie z tego, umownie mówiąc, audytu, będą decyzje. No, czy to u, o unieważnieniu przetargu, czy też no, jakieś inne.
Takie zapowiedzi ożywiły nadzieję P Z L Mielec na udział w polskim superkontrakcie. Przy produkcji samolotów i znanego na całym świecie śmigłowca Black Hawk po ostatnich zwolnieniach grupowych wciąż pracuje tysiąc sześćset osób.
Oczekujemy na każdą decyzję M O N-u, jesteśmy gotowi na jakąkolwiek formę rozmów, czy to w formie nowego przetargu, czy bezpośrednich zakupów. Oferujemy w dalszym ciągu ten sam śmigłowiec, bardzo dobry śmigłowiec produkowany w polskich zakładach lotniczych w Mielcu i dostawy tego śmigłowca oferujemy bardzo szybkie, kilka miesięcy po podpisaniu kontraktu.
Eksperci potwierdzają, że po rewizji tego przetargu, która może potrwać jeszcze kilka tygodni, należy dokonać bardzo szczegółowych porównań parametrów technicznych, tak aby nie było żadnych wątpliwości, że wybrano najlepszy śmigłowiec dla polskiej armii.